Podcast Beer Talks, witamy bardzo serdecznie. Z tej strony Maciek Tyczyński, z drugiej strony Piotr Podsiadły. Takie mam wrażenie, zaczęliśmy pod koniec tego drugiego sezonu taką serię jakichś takich katastroficznych wizji trochę polskiego w ogóle craftu, bo w poprzednim odcinku próbowaliśmy jakoś w ogóle nieudolnie udowodnić, że w ogóle już craft się kończy, że już Titanic, idziemy na...
Dlaczego nieudolnie?
No nie, no...
Oczywiście, że udolnie. Zawsze jesteśmy udolni w tym, co robimy.
<laughs> Bardzo. Ale no, wiesz co mi chodzi, że tak w zeszłym odcinku taką wizję właśnie Titanica, że po prostu już góra lodowa, koniec, wszystko sprzedawane, wielkie korporacje.
Maciek, czyżbyś źle w ogóle zinterpretował naszą własną interpretację?
<laughs>
Z tego, co kojarzę, taka wizja dotyczyła amerykańskiego kraftu, natomiast dla polskiego przewidywaliśmy dopiero wypłynięcie na szerokie wody.
No niby tak, ale wiesz co mi chodzi, że jakby no perspektywy długoterminowe zasadniczo były takie negatywne, jak się nad tym zastanowić, czy nie? Czy źle zinterpretowałem naszą interpretację?
<laughs> No nie wiem, może... Nie wiem, co autor chciał powiedzieć, Maciek. Nie mam pojęcia bladego.
No w każdym razie będziemy kontynuować tę taką bardzo nacechowaną takimi negatywnymi emocjami. <laughs> Nie no, przesadzam. Taką trochę...
To jest podcast rozrywkowy, Maciek. Nie możesz tak mówić.
Nie mogę? No dobra.
Dostarczymy wam jak zwykle niesamowitych, pozytywnych emocji. A może nie, rzeczywiście.
No właśnie nie wiem, no bo taki, kurde... No nie wiem, no spróbujemy. Ale okej, temat jest zainspirowany podcastem polskim piwnym innym, a mianowicie Na Dnie Fermentora. Myślę, że podlinkujemy też ich odcinek, żeby nadać trochę kontekstu, bo no, co by nie mówiąc, to chłopaki nas zainspirowali tym odcinkiem, a mianowicie zrobili odcinek na temat tego, że na temat takiego marazmu w polskiej blogosferze. Jest jedno z moich ulubionych w ogóle słów w języku polskim, więc zamierzam go użyć co najmniej 50 razy w tym odcinku, że generalnie polska blogosfera tak przyhamowała, no i jakby trudno troszeczkę tutaj podważać już sam fakt tego, no bo chłopaki z Na Dnie Fermentora to jest wszyscy we trójkę, czyli Jurek Gibadło, Kuba Niemiec i Łukasz Matusik, prowadzą znane i lubiane i popularne blogi o piwie i prowadzili je przed tym, jak zaczęli prowadzić wspólnie podcast. No więc jeżeli oni mówią, że coś w polskiej blogosferze przyhamowało, no to no kurczę, kto jak nie oni mieliby o tym mówić, prawda?
No chyba tak, chyba rzeczywiście. No jeszcze Tomek Kopyra mógłby o tym mówić, ale on nie powie, bo on się cały czas rozpędza jeszcze.
<laughs> O, jest jak kula śniegowa po prostu.
Dokładnie.
No ale okej, no ale dobra, to zanim to w ogóle zgadzasz się, Piotrek, że nastąpiło wyhamowanie? Zauważyłeś coś takiego, czy...
To znaczy zależy, jak tutaj rozumieć to wyhamowanie, bo jeśli chodzi o wyhamowanie na przykład jakościowe albo jakieś innowacje, jeśli chodzi o wpisy na blogach i tak dalej, to ja to zauważyłem już, bym powiedział, dawno.
No właśnie, no,
Myślę, że w zasadzie zresztą to, co w zamierzchłym odcinku 10 kiedyś żeśmy przywoływali, to w zasadzie, że to było <clears throat> poniekąd przyczynkiem do stworzenia podcastu, którego właśnie słuchacie, że po prostu znudziło nas troszeczkę to, co się już w tej blogosferze non-stop przewijało, czyli to, co zresztą chłopaki mówią, no recenzje piwa takie, no jak z szablonu, kogo to tak naprawdę interesuje. No natomiast w takiej kwestii, wiesz, pojawienia się chociażby nowych blogów, tego typu rzeczy, no to cały czas chyba tam jakoś rośnie, tak?
to prawda. No jest tego chyba nawet cały czas coraz więcej.
To mniej więcej rośnie tak proporcjonalnie chyba do, albo nawet szybciej niż powiedzmy ilość nowych browarów, tak, rzemieślniczych w Polsce.
Ja myślałem, że porównasz bardziej do ilości osób w ogóle jakby zainteresowanych piwem, no bo to jest jakiś tam...
A tutaj to nie wiem, trudno to jakieś twarde dane, tak? No blogów jest tak nieco ponad 100 chyba, browarów też, więc w sumie każdy browar mógłby mieć swój blog.
Czyli blog na browar.
<laughs>
<laughs> Z tego, co zrozumiałem z odcinka, chłopaki jakby mówią o tym, że właśnie, że trochę jest taki, że tak przyhamowuje, że kiedyś to było tak, że właśnie, że jak bloger coś napisał, to jakby, że był przekaz i później byli odbiorcy i odbiorcy reagowali na to, co przekazał i jakby teraz jest tym coraz trudniej. No i właśnie mam wrażenie, że tak to, co się przewija jakby takim trochę motywem przewodnim tej ich tezy, którą stawiają, tego wyhamowania, jest właśnie to takie jakby przeświadczenie, że to wszystko się sprowadza do popularności, tudzież do właśnie zdobywania reakcji na twórczość. I jakby ja nie twierdzę, że jest coś w tym złego, bo no, sami coś tam tworzymy i wiem, że zawsze jest mi bardzo miło, jak właśnie czy pojawi się jakiś komentarz, czy ktoś tam coś do nas napisze a propos tego, co zrobiliśmy, wyrazi się na temat, który... To jest, wiadomo, bardzo, bardzo fajne i bardzo miłe i zawsze przyjemnie się jakby, no bo to jest taki wymierny jakby, no kurczę, zrobiłem coś i jest reakcja. I wiem, że łatwo jest trochę, wiem, że takie to jest, łatwo jest trochę wpaść w taką właśnie pułapkę, że czekamy na reakcję i tak dalej.
Akcja, reakcja.
Tylko że moim zdaniem to jest troszeczkę takie błędne koło. I zamierzam to udowodnić za moment, bo żyjemy w czasach postprawdy, <laughs> prawda?
O. Ojejku, ale poważnie zaczynasz. Miał być rozrywkowy odcinek, a nie postapokaliptyczna postprawda.
Jak już nie będzie rozrywkowy odcinek. No właśnie mówiłem od początku, że będzie
Jeszcze może post do tego dodasz, tak? Że w ogóle bez jedzenia, no super.
post postprawdy, żyjemy w czasach. Nie no, ale chodzi mi o to, że
Prawda jest w postach, tak? Na Facebooku.
jeżeli spojrzymy generalnie na
Próbuję rozbroić tę powagę, no ale...
tradycyjne media, jeżeli spojrzymy na tradycyjne media, tak, to no przez ostatnich kilka, kilkanaście lat, no można było zauważyć, no jakby to jest, jakby wszyscy o tym mówią i trudno się z tym nie zgodzić, że generalnie następuje spadek ilościowy takiego jakościowego dziennikarstwa, typu reportaże, jakieś analizy, specjalistyczne dziennikarstwo, czy nawet, wiesz, wśród jakichś tam agencji newsowych i tak dalej, że o ile kiedyś przez to oni byli popularni, tudzież przez to na tym zarabiali pieniądze i na tym jakby jedne były lepsze od drugich, no że właśnie cechowały się rzetelnością, jakimś właśnie takim, generalnie rzecz biorąc, jakością przekazu, tak? No ale jakby przez to, że pojawiła się też alternatywa do tego, czyli różne tego typu BuzzFeedy, jakieś listy 10 najlepszych czegoś, rankingi i po prostu nagle okazało się, że w takim środowisku internetowym, tudzież troszeczkę ze zmieniającą się też populacją odbiorców tych treści, no zaczęło się okazywać, że kurde, nie, jakby, no okazuje się, że nie klikają się długie, porządne treści. Właśnie okazuje się, że ludzie, czy tam, że masy nie są zainteresowane takim jakościowym przekazem.
No rzeczywiście, to znaczy właśnie ja bym tutaj może troszeczkę zmodyfikował to, co powiedziałeś, w taką stronę, że może nie wysnuwał tezy, że zniknęło to jakościowe dziennikarstwo i jakościowa publicystyka, tylko może raczej jest ona po prostu przyćmiewana przez takie...
Nie, nie mówię, że zniknęło. Pod ostrzałem.
Ja w ogóle myślę, że no to jest przywara całej kultury masowej, która teraz panuje, tak? Czyli że treści muszą być łatwo przyswajalne, szybkie do przeczytania, zobaczenia, to nie może nam zająć za dużo czasu, bo szybko się nudzimy i tak dalej.
Ale nie, czekaj, muszą być, bo takie wywołuje najwięcej reakcji właśnie. O to w tym wszystkim chodzi, że wiesz, to jest takie...
No tak, no to właśnie tutaj to jest trochę to błędne koło, prawda, o którym mówisz.
No, właśnie o tym mówię, że to jest tak. Twórca robi materiał, który jakby, no to widać, takie jakieś clickbaitowe tytuły, właśnie takie przyswajalna treść, jakieś obrazki, że ma mniej treści, więcej obrazków.
No właśnie, może tutaj czas przywołać może przykład, bo to może Maciek albo udawał, albo może rzeczywiście tak jest, ale jakby mniej go tam brak reakcji jakoś zawsze frustrował. Natomiast mnie frustrował o tyle, że jesteśmy z Maćkiem współadministratorami innej strony na Facebooku, pewnej strony, która generalnie cała opiera się na wrzucaniu obrazków po prostu. Śmiesznych lub mniej śmiesznych, no generalnie wzbudzających.
Długa historia, nie wnikajmy może.
No nie wnikajmy, bo zresztą nie możemy tutaj zdradzić.
<laughs>
Natomiast no, tam to wszystko idzie naprawdę bardzo, no samo napędzająca się kula po prostu lajków, udostępnień i w ogóle reakcji.
Tak.
No, a jest to jakby przy całej naszej sympatii dla tej strony, no content taki dosyć właśnie płytki, tak?
No.
No po prostu same obrazki, jakiś śmieszny opis i tyle, tak?
Że to jest takie frustrujące pod tym względem, że jak to jest, że wystarczy wrzucić śmieszny obrazek na nic nieznaczącą stronę, podczas gdy jest jakieś przedsięwzięcie, które szczerze wierzysz, jakby widzisz jego wartość i tak dalej, i żeby po prostu...
Dokładnie i się wiesz, i to wymaga czasami przygotowania naprawdę się porządnego nagrania, poświęcenia zdecydowanie większej ilości czasu, energii, a takim to się echem odbija, no albo wcale, albo bardzo niewspółmiernym, nie?
No więc wydaje mi się, że wracając właśnie do już poletka piwnego, że to jest o tyle błędne koło, że to wygląda tak. Z jednej strony twórcy chcą, żeby było dużo reakcji, żeby to było popularne i żeby to jakby to, co piszą, jakby się niosło w środowisku i tak dalej. Z drugiej...
A z drugiej mówią, że też chcą, żeby ten właśnie content, który tworzą, był wartościowy, tak?
Tak.
I w ogóle taki głębokie jakieś analizy i nie jakieś powierzchowne oceny i rzucone hasła, a to nie idzie w parze <laughs> najczęściej.
No i... Ale właśnie widzisz, i teraz tak właśnie miałem, właśnie chciałem, żebyś powiedział, że idzie w parze, bo nie wiem, czy kojarzysz takiego blogera Michał Szafrański, który ma bloga jakoszczędzaćpieniądze.pl.
Mhm.
Moim zdaniem on jest rewelacyjnym przykładem, że da się, bo
No tak, że można. Tylko ja nie wiem, na ile to jest kwestia specyfiki tematu, który porusza i jednak niszy jakiejś, którą znalazł, a która okazało się nie być niszą. A na ile wiesz, tego
wiesz co, wydaje mi się, że po części na pewno, ale z drugiej strony tak, te teksty są długie, to wiesz,
podcasty też są długie.
no, tak, bo Michał zresztą prowadzi też podcast, dodajmy, ale przede wszystkim to wiesz, one są mega, ja jestem po prostu pod zawsze takim wrażeniem, bo przede wszystkim widać ogrom pracy, który jest wkładany w każdy ten wpis, wiesz, to jest po prostu przeciwieństwo właśnie tego, po prostu pod prąd wszystkim jakby takim zasadom, jak pisać teksty, które się będą czytały, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
A mimo wszystko klikały, czytały, no właśnie, bo to jest też inna rzecz, że właśnie czy ilość wyświetleń i reakcji faktycznie przekłada się na jakość tekstu.
Czytały, klikały, o. No właśnie, czy jak mamy 10 czegoś tam, to czy to, że ktoś to przeczytał i zareagował, to rzeczywiście przeczytał, czy tylko na przykład przeczytał te 10 nagłówków, wszedł, przeczytał 10 nagłówków i tyle, tak? Hehe, nie wiem, dobre.
No ale wydaje mi się, że dużo też już dojrzałych twórców jakby z innych branż też mówi o tym, że właśnie w pewnym momencie nawet jak masz dużą popularność, to co z tego, jeżeli to są jakby takie puste liczby, tak, że no okej, mam jakiś tam program, który po prostu zbiera mnóstwo jakichś tam randomowych wyświetleń i fajnie, no ale co z tego, jeżeli no w pewnym momencie, jeżeli się chce wypłynąć na jakby troszeczkę bardziej takie profesjonalne, tudzież specjalistyczne wody, no to też wymaga się troszeczkę takiej bardziej dojrzałości od ludzi, którzy cię czytają, oglądają, słuchają i tak dalej. No więc to jest takie, no nie wiem, tak po prostu do takich przemyśleń mnie trochę skłonił ten odcinek, że
Mhm.
Czy na pewno chcemy tego, żeby tych reakcji było tak strasznie dużo? Czy nie powinniśmy jako ta sfera twórców w branży okołopiwnej tego, żeby po prostu dążyć jakby do jakości i do szlifowania warsztatu i do szlifowania tego, co robimy, a niekoniecznie, żeby to nagle stało się masowe. No bo też, ja to też trochę myślę w tej perspektywie. Zajmujemy się koniec końców niszową branżą i sferą, tak?
No chyba jednak tak.
Jeżeli... I mam wrażenie, że też troszeczkę, co by nie mówić, to nasze środowisko się tak trochę chełpi tym, że to jest takie trochę niszowe, tak? Między innymi kwestia...
No właśnie to jest to, o czym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, tą tezę, którą ja postawiłem, że z jednej strony takie, o oczywiście, że chcemy szerzyć piwną rewolucję i chcemy jak najwięcej osób w to wciągnąć, ale jednak chyba gdzieś tak wewnętrznie jest takie, że czujemy się fajni, że to jest takie zamknięte środowisko i jednak musisz po prostu wypić te 1000 piw, żeby w ogóle coś wiedzieć na ten temat.
Tak.
I to jest takie dziwne.
Tak, że z jednej strony wszyscy mówią, no jasne, super, trzeba wychodzić do nowych ludzi i tak dalej, ale z drugiej strony każdy ma tak z tyłu głowy takie poczucie, o, jesteśmy częścią jakiegoś takiego elitarnego klubu, który wie coś więcej, nie? No i
No, ale to chyba nie wiem, czy to nie jest w ogóle specyfika no, takich jakichś grup zainteresowań.
na pewno, tak mi się wydaje. No tylko właśnie, że na tym, stąd cała ta dyskusja właśnie, czy to wyhamowanie jest kwestią marazmu, czy to jest po prostu naturalna kolej rzeczy, jeżeli się chce robić jakościowo treści. No i tyle.
No rzeczywiście, no coś, czego się zawsze śmiejemy, no można kogoś w ogóle niezainteresowanego piwem skusić, nie wiem, tekstem 10 najdziwniejszych piw świata, tutaj, o patrzcie, piwo z kupą, piwo z kupą, he.
Tak.
No to rzeczywiście, tutaj nie trzeba się interesować piwem, żeby to zrobiło na kimś wrażenie.
Zobacz memy.
No natomiast czy rzeczywiście to jest content, który na dłuższą metę ma jakąś rację bytu i jest jakościowy, jeśli ma się jakby w głowie tak naprawdę to, o czym można by mówić na temat tego, co nas interesuje, no tu jest duża wątpliwość, prawda? Ale też, no i też widać zresztą, bo też no tam chłopaki już mają taką tezę, że właśnie trudno znaleźć już coś, co by właśnie wywołało takie emocje, jakąś taką większą dyskusję. No ale to też, no cóż, ostatnio jaką była większa dyskusja? Ostatnio jakiekolwiek większe dyskusje są o cenach tak naprawdę, tak?
Sztosy.
Że a to, że sztosy muszą być drogie, a to właśnie, że tutaj Cormoran Gate i tak dalej, znaczy Imperium Prunum.
Tak.
No czyli to jest taki, no tylko, że tak naprawdę ten temat już też się trochę wyeksploatował i teraz jak ktoś
Tak. No to już było, to już wszystko było, tylko że wcześniej. Tylko że, no, co z tego? Jakby, no, jakby, ja też...
to pokazuje, wiesz, że żeby jakieś naprawdę to reakcje wzbudzało takie silniejsze i emocje, no to musi być już coś takiego naprawdę mocnego, tak? Nie wystarczy napisać, że o, to piwo jest niedobre i nagle będzie, o Jezu, nie no, przecież jest dobre, co ty w ogóle? I wielka tutaj dyskusja. No to już nie te czasy chyba rzeczywiście, tylko trzeba coś odwalić, no w zasadzie coś takiego jak właśnie w sumie robi Tomek Kopyra, on no celowo, tak, prowokacyjnie rzuca takie hasła co jakiś czas, bo jemu jest jak najbardziej na rękę, a blogosfera i w ogóle ten światek się gotuje, ale no mówię, no to już pokazuje, że trzeba się naprawdę uciekać chyba do takich jakichś radykalnych twierdzeń punkowych, tak, żeby to miało w ogóle jakiś taki szerszy odzew.
<laughs> No ale właśnie, czy to jest też droga? Właśnie takie prowokowanie i prowokacyjne jakby takie...
No właśnie nie wiem, chyba nie, znaczy jak dla kogo, tak? Dla kogoś, kto na tym zarabia, no to może jest, pewnie jest, ale no nie wiem, czy my czujemy potrzebę, żeby takie jakieś nagle wyjechać z jakąś super radykalną tezą?
Oczywiście!
Może jakbyśmy byli o niej przekonani, no to tak, ale tak dla samego po prostu.
Może. Plus ja bym jeszcze powiedział jedną rzecz, bo to kiedyś bardzo fajny tekst właśnie, nie wiem nawet czy to nie był Michał Szafrański, który o tym pisał, ale nie jestem pewien, że bardzo łatwo można ulec takiej iluzji właśnie, że na przykład ludzie komentujący to jest jakby opinia wszystkich, którzy przeczytali jakiś tam tekst, czy tam dotarli do jakiejś twórczości, podczas gdy jak się faktycznie wejdzie we statystyki, to się okazuje, że zwykle jakby ta społeczność komentatorów, czy jakby takich aktywnych jakby ludzi, którzy oddają z powrotem jakby coś twórcy, no to jest zwykle promień jakiś tam 1% czy coś takiego w ogóle ludzi, którzy do tekstu dotarli, tak?
Mhm.
I też łatwo można sobie, że o kurde, to jest, że to jest opinia, nie? O tym, co zrobiłem. No, a to też do końca nie jest tak, prawda? No, na przykład wydaje mi się, że ja też o sobie mogę indywidualnie powiedzieć, że no jestem odbiorcą bardzo wielu treści związanych z piwem, czytam sporo jakichś tekstów właśnie i na blogach, i jakichś artykułów i tak dalej, a prawda jest taka, że komentuję to właściwie nigdy, tak?
Których nie komentujesz potem, prawda? Bo
Bo w ogóle nie czuję takiej potrzeby.
no ja tak samo.
W ogóle nie mam potrzeby skomentowania czegoś pod tekstem, dlatego też rozumiem innych, którzy takiej potrzeby nie czują, tak?
Mhm.
Ja akurat no tutaj o tyle, że mamy właśnie taką platformę, jaka jest Beer Talks, że jak nas coś, prawda, zagotuje czy coś, to zawsze możemy się troszeczkę powentylować tutaj, no ale no właśnie, no, ja naprawdę ani nie lubię jakiejś takiej komentarzowej polemiki, bo uważam, że ona jest taka też płytka swoją drogą, plus po prostu no, zwykle nie mam czasu najzwyczajniej w świecie się w to bawić, nie? I do tego się to sprowadza. Jeszcze jedną rzeczą, którą moim zdaniem też chłopaki dobrze tam zdiagnozowali i coś chyba o czym też mówiliśmy w tym odcinku 10 dawno, dawno temu, to jest to, że właśnie przez to, że to środowisko jest takie trochę zamknięte i każdy trochę siebie zna i że większość takich, szczególnie tych blogerów takich, którzy już prowadzą i jakby mają swoją popularność, bo robią to od kilku lat, teraz już otwierają puby, robią jakieś inne inicjatywy, browary, znają się wzajemnie. I właśnie chyba to Jurek właśnie powiedział o tym, że o ile parę lat temu jakby nie miał większego problemu, żeby tam jakąś szpilę komuś wbić, no to teraz po prostu jakby trochę nie wypada i to ja też to rozumiem, bo właśnie mówi, że to jest takie, żeby nie psuć jakby takich relacji też wewnętrznie.
Trochę nie wypada, nie?
Już nie mówiąc o tym, że te relacje jak kiedyś to się polegało na zwykłej jakiejś takiej no my piszemy o tym, ty piszesz o tym, no to teraz to często są też jakieś relacje biznesowe, no i najzwyczajniej w świecie głupio by było je zaprzepaszczać przez to, że chcę być bardziej kontrowersyjny albo wylać z siebie jakąś tam frustrację, nie?
Mhm.
No tak też to rozumiem. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że to też troszeczkę się sprowadza do tego, że to środowisko mimo wszystko cały czas słabo podchodzi do krytyki generalnie.
No to na pewno, ale w ogóle, wiesz, no ja bym się tutaj też odniósł do tego, że też to, co niejednokrotnie mówiliśmy, zresztą dzisiaj już też do tego nawiązywałem, tak, czyli do tych recenzji piwa. No umówmy się, chyba każdy, no mogę się mylić, bo nie śledzę tak super od początku i na bieżąco blogu chociażby chłopaków właśnie z Na Dnie Fermentora, ale no każdy taki blog zaczynał jakoś mniej lub bardziej w oparciu o recenzje piwne i o to, że taki a taki browar potem taką recenzję udostępnia, o patrzcie tutaj ktoś tam tak ocenił nasze piwo, no najczęściej udostępniają <laughs> chętniej, jeśli ta recenzja jest pozytywna, to jest sprawa oczywista.
No. No.
No i dopiero tak naprawdę z czasem można zainteresować jakimiś innymi tematami i sobie pozwolić na inne tematy, powiedzmy w takiej formule, jak my to robimy, czyli nie stricte związanym z jakimś konkretnym piwem, tylko z jakimś tematem piwnym, no bo tutaj już nie ma specjalnie, nie jest w niczyim interesie to udostępniać, tak?
Mhm. No nie.
No bo umówmy się, po co, no bo po co, można sobie posłuchać i tyle obejrzeć, przeczytać.
<laughs>
Ale właśnie no też się, myślę, trzeba właśnie pójść na jakiś kompromis i się z tym pogodzić, prawda, że no albo robimy jakąś treść, która będzie udostępniana i jest sprawdzony przepis po prostu, jak to robić, tylko czy to na pewno będzie ciekawe i to, co byśmy chcieli robić, no albo troszeczkę właśnie się jakoś może
Tak.
zluzować i nie spinać tak na te reakcje i tak dalej, a zrobić coś tak, co naprawdę nas, co akurat nas natknęło, żeby powiedzieć, napisać i co nas zainteresowało, czym byśmy się chcieli podzielić, no nie?
Moim zdaniem i poza tym ja bym powiedział, że tak, jeżeli ktoś uważa, że właśnie, o, że ma jakiś taki kryzys twórczy, blogowy i tak dalej, to chyba jedynym przepisem, żeby z tego wyjść, tudzież jakby, nie wiem, tak mi się wydaje przynajmniej, że ja jako odbiorca uważam, że to działa, to jest po prostu włożyć w jakiś temat mnóstwo pracy, no bo to po prostu to działa, no najzwyczajniej w świecie działa. Moim zdaniem świetnym przykładem jest tego ten blog Piwna Zwrotnica, tak?
Mhm.
Wiesz, oni chyba nie piszą jakoś mega często, oni nie robią jakichś super, super właśnie jakichś takich clickbaitowych, nie wiadomo, że super dużo reakcji, ale jak już wypuszczą właśnie jakąś analizę, czy bardzo taki zestawienie roczne, to nie dość, że to zyskuje super popularność, bo po prostu no, widać, ile w to zostało włożone w pracy, jak bardzo to jest jakościowe i takie solidne, to po prostu samo się napędza i samo się reklamuje.
No raczej nie. Zestawienie roczne.
I to o tyle też fajnie działa moim zdaniem, że o tyle to widać, że nawet jak właśnie jakieś takie tradycyjne dziennikarstwo wchodzi trochę w tą branżę piwną, to zauważyłem, że bardzo często właśnie tam twórcy bloga Piwna Zwrotnica są zapraszani do tego, bo po prostu to jest polecane nawet wewnątrz środowiska, że no słuchajcie, jak chcecie usłyszeć właśnie coś tak solidnego o liczbach, to poproście ich, nie?
Mhm.
Bo oni się na tym znają.
Mhm.
I to po prostu działa, więc naprawdę jakbym miał dać nie jako twórca, ale jako odbiorca blogów jakąś radę, to naprawdę bardzo bym chciał widzieć coraz więcej właśnie pójścia w taką strefę jakościowo złożoną, a mniej w taką, no kurde, trzeba coś opublikować, nie?
<laughs> No tak, tak. No my, no,
I wiem, że to nie jest proste, bo my też czasami tak mamy, wiesz, czasami przecież
no mamy, ale wtedy czasami nie publikujemy na przykład.
tak, no czasami są tygodnie, że po prostu nie wiem, no jest napięty grafik, obydwaj mamy i ciężko się złożyć i wydaje mi się, że wtedy właśnie czasami jest tak, że lepiej nic nie opublikować niż opublikować coś słabego, aczkolwiek też na pewno się zdarzało, nie? Opublikować tematy, na które byliśmy słabiej przygotowani albo coś, bo po prostu, no bo już nie było jakiś czas temu, albo no wypadałoby coś opublikować, więc nie jest proste, jakby też nie mówię, że jesteśmy bez skazy w tym wszystkim,
Mhm. Na pewno nie.
ale mówię, ja osobiście bym bardzo, uważam, że jest naprawdę jeszcze duże pole do popisu właśnie w takim jakościowym, wymagającym głębokiego researchu tematu, jakichś reportaży.
No tak, bo to się tak wydaje, prawda, że o Jezu, już wszystko zostało napisane, no nie wiem, o Jezu, o wadach, o piwie, no tak, no przecież już każdy napisał o tych wadach w piwie, z czego się biorą, czy co, ale myślę, że nie jeden Beer Geek z przyjemnością by poczytał więcej niż na jakiejś <laughs> infografice po prostu jakąś dogłębną analizę jakiejś, wiesz, konkretnej wady na przykład, taką naprawdę od A do Z, zebrane z różnych źródeł informacje niż pobieżne.
Albo stary, mam lepszy pomysł nawet. Zrobienie takiej serii, że wiesz, piwa, które się dostały na rynek z wadą, że rozmów z twórcami tych piw jakby co mogło pójść nie tak. No kurde, zajebiste.
No, tylko wiesz, jak to jest. Oczywiście, że nic nie poszło nie tak.
No.
Jaka wada? O co chodzi?
No ale widzisz, i właśnie i tutaj wracamy do tego problemu, którym jest właśnie to akceptowanie krytyki przez środowisko.
No tak, tak.
Bo moim zdaniem właśnie, no może, to by naprawdę mógł być bardzo ciekawa seria i nie dość, że właśnie by pokazał właśnie taki dystans i taka dojrzałość, to jeszcze ktoś inny mógłby się na podstawie tego nauczyć. No kurde, same plusy tak naprawdę dostrzegam czegoś takiego. No ale właśnie to wymaga przygotowania, to wymaga wyjścia jakby poza tylko własną opinię i własny pogląd, ale też pytanie innych osób, plus no właśnie tego, żeby namówić inne osoby do tego, do jakby takiego otwartego przyznania się do tego, tak, ta wada była, z czego to mogło wynikać, nie? I jakby niekoniecznie mówienie, że wow, w ogóle, ale koszmar, nie? Tragedia, tylko no najzwyczajniej w świecie taka trochę refleksja na ten temat.
Mhm. No może, może. No na pewno trzeba szukać takich rzeczy. Znaczy widzi się, to tak widuję w jakichś tam, może nie postach, ale jakichś takich facebookowych wrzutkach właśnie Łukasza Matusika, tak? Widzę takie próby jakiejś takiej większej krytyki czasami czy coś, ale czasami to aż sztuczne wrażenie robi, tak? Że o, coś jest chujowe, a tylko to jest, nie wiem, dobre, tak? Czyli że no już coś tutaj ma być, to zaczyn do jakiejś takiej polemiki, ale mam wrażenie, że czasami z kolei to jest aż tak sztucznie nadmuchane, że no aż się nie chce tej polemiki <laughs> specjalnie robić, bo nie ma z czym tak naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze.
Rozumiem. Mm. No i takie poklepywanie się po plecach, nie? Wzajemne, nie? Trochę.
No tak, no my się możemy poklepać tutaj wzajemnie i też będzie fajnie, ale mamy jednak ten komfort, że no cóż, no nie ma żadnych, znaczy nie ma, no jest kącik piwny, który nie jest recenzjami piwa, więc nie mamy tak naprawdę tutaj wobec nikogo specjalnego długu wdzięczności.
<laughs> Super. <laughs> Nie.
Więc no cóż, jest to pewnego rodzaju duży komfort i nie wiem, może powinniśmy się zająć po prostu recenzjami piwa i jechać równo wszystkich i wtedy będzie, wiesz, i popularność, i w ogóle super.
<laughs> Ale z drugiej strony, wiesz, też już są takie, na przykład chłopaki z tego, jak się nazywa, kolorowe szyszki.
Kolorowe szyszki, tak, tak.
Kolorowe szyszki. Oni też wydaje mi się, że fajnie znaleźli taką swoją niszę, taki właśnie trochę recenzji, degustacji recenzji takim na kompletnym luzie już i właśnie bez kompletnie zadarcia nosa.
No. Czasami też po bandzie mocno, ale no w takim jeszcze <laughs> akceptowalnym.
Tak, no czasami to już zahacza taki śmieszkizm trochę, ale z drugiej strony wydaje mi się, że i też to jest fajne, bo właśnie z takim dystansem i też bez nadęcia, piwny kabaret, no, no, no.
Piwny kabaret.
Także co? Jak zwykle też naszych słuchaczy zachęcamy do oczywiście reakcji, <laughs> dzielenia się.
<laughs> Only love reactions.
No i oczywiście zachęcamy do słuchania Na Dnie Fermentora. Wydaje mi się, że bardzo fajnie, chłopaki, że wzięliście na klatę właśnie taki temat. Tym bardziej, że
Ja bardzo fajnie, że wzięliście na klatę opinię, że za długi i że jest już 45 minut.
tak, ty jesteś w teamie, że za długo było?
To tak. <laughs>
Ja uważam, że jak im tak to pasowało, to niech tak robią. Ale przede wszystkim uważam, że też należy docenić to, że wiesz, wszyscy właśnie we trójkę siedzą w tym środowisku już od dawna i...
Myślałem, że wszyscy siedzą i rozmawiają w trójkę.
Nie, że wszyscy są w tym środowisku już od...
<laughs> Trzeba docenić, że wzięli, usiedli.
<laughs> Nie no, ale wiesz co, że wszyscy są w tym środowisku, wszyscy mają blogi i tak dalej i dostrzegają potrzebę rozmawiania o czymś takim i dzielą się swoimi refleksjami, co jest takim, no nie wiem, ja uważam, że to jest fajne.
No jest, no nie da się ukryć.
Cool. Cool.
Tak, no to poklepaliśmy po plecach.
No. Także do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Na razie.
Cześć.